Cześć! Witamy się z Wami na naszym kanale Twins Story!
Dzisiaj nagrywamy.
Zgodnie z obietnicą dzisiaj Stumble Guys.
Tak, gramy. Ja już tutaj wam pokazuję mój pulpit. Dostałem 23 zaproszenia. Także wchodzę do znajomych i akceptuję po kolei. Pierwsza osoba z listy, nie mam, pomoże mi czytać, czy nie pomoże mi mama? Nie, nie widzi mama, nie? Nie widzi moich.
Mama nie widzi.
Pierwsza Adaś 2016.
Okej.
Okej. Przyłączymy, zobacz, znajomi, dołączymy go do grupy.
Tata, jestem Lila tutaj.
19 zaproszenia oczekujące, przepraszam, to bo tata zszedł znajomych. Dobra. Aleksa Sakura.
Tak jest.
Akceptujemy.
Pozdrawiamy Cię, Ola, pozdrawiamy Cię.
KMB Kamil. Zapraszamy.
Cześć, Kamil.
Tata 4 3 4 2 2 3 6 7.
Cześć, tata.
Akceptujemy. Hanna 15.
Cześć, Hania.
P H K C H. Akceptujemy. Tata Patryk.
Cześć.
Patryk.
Opi 12 WSD. Nadinka hashtag 950. Ameluś 1016. Wika Wiki. Wika V 123, przepraszam.
Wika Wik 1, 2, 3.
Wika V. Nie, Wika V, właśnie bez K.
Wika Wik, dobra.
1, 2, 3, dobra. Player IR 1H14TK.
Okej.
Czekajcie. Tu Ala Kiełbasa. Kiełbasa, bardzo pozdrawiamy.
Ala kiełbasa.
No W W W W W.
W W W W W.
Jula 212 106.
Tata, co to było W W W W?
Tak się, taka nazwa. Kapibara 76.
W W W.
Klarecki.
W W.
Antosi 2014.
Antosi.
Sebo 3422367. Filip D. Pozdrawiamy. Ania Małpa 215.
Ten złoty królik.
Jula 20 KS. Babcia 073.
Cześć.
Dasza to ja. Dasz to ja. Akceptujemy. No i teraz dziewczyny, teraz wy musicie jeszcze mi wysłać zaproszenia.
Ale
jak? Bo inaczej razem nie zagramy.
A, no dobra, dobra, no to już wysyłam.
Znajomi, wchodzimy w znajomych, to pokażemy. Wchodzimy w znajomych.
Nela, widzę cię.
Dodaj, klikamy. No i musicie wprowadzić nazwę taty. Tata Twin S.
Tak.
Dajcie, ja wam pomogę.
Aha, dodaj, dobra. Nie mam wolnego miejsca.
Ta. Tata złoty robot.
A ja mam masę znajomych, ja was wyrzuciłem. Dobra.
Tata złoty robot.
A, ojciec, dobra.
Dobra, mam znajomych, przecież ja tutaj dziewczyny zostawiłem. Dobra, to co, zaczynamy pierwszą grę?
Tak.
Robimy losowe, dzisiaj gramy w losowe gry.
Tak.
Gra standardowa. Tak, tworzenie gry.
Tata.
Uwaga, zapraszam wszystkich! Macie?
Jest, tak jest.
Ja widzę, wiecie, co dzisiaj się opiekujemy kotkiem.
Mama, Lila, Lila, 216 jest.
Tata, ja cię widziałam jako złoty robot.
Wika, Wiki jest, dobra, Wika, Wika, Wiki.
Ada.
Ja jestem pierwsza.
Ani, Małpa 2019, Wika, Vivi 1, 2, 3, tata nie umie czytać. Antos JJ 2014, Jula 2121987. Witamy, dzień doberek.
No.
No i ojciec jeszcze tam parę razy kliknij.
Klikam, klikam, klikam.
Tata, przecież
To jeszcze o ktoś tutaj doszedł. Zark 002, siemka! Zark to mocny zawodnik, trzeba na niego uważać.
No, już mamy 10 osób, super.
Jak jesteś duży, to nie umiesz czytać, a mama umie jakoś.
Jakoś umie?
<laughs>
Tata nie umie.
To ja się poprawię, muszę być bardziej uważny.
Tak jest.
To co? Mam 10 osób, zaczynam pierwszą grę na próbę?
Zaczynamy.
3, 2, 1.
Go!
O, 11 osoba się dołączyła, rzucam na taśmę.
0! 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5,
I kto tu jeszcze jest? Tata Patryk doszedł do nas, tak?
Tata Patryk, siemasz tata Patryk.
9,
Tata Patryk, czy ty jesteś faktycznie tatą?
6,
Tak, Patryka? Czy się podszywasz pod tatę Patryka?
9, 10.
Jest jeszcze ktoś doszedł do nas, Kapibara 76. Witamy Kapibara.
O, Kapibara.
Dobra, zaczynamy.
3,
Zaczynamy.
Zaczynamy, najwyżej ktoś dołączy do następnej rozgrywce.
0.
Losuje się wam, dziewczyny?
Tak, tak. Wszystkim idzie.
Ciekawe, czy dzisiaj nam się nie zacie.
Nie zatnie, mam nadzieję, że nie może. Dobrze, może by się zacięło. O, mam ulubioną waszą planszę. Ja tego nie ustawiałem. Macie?
Tak. Ja mam.
To jest szansa, że dzisiaj pogramy. Uwaga!
Ja mam drugi. Tata, złoty robot, widzę cię!
Widzisz mnie, złoty robot, to ja.
Hej, ja też. Hej!
O, i wpadłem.
Nela, kim jesteś? Jesteś tym Piotrusiem. Widzę cię, Nela.
Gramy, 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 gramy. Mama, czy ty, kim ty jesteś? Bo ja nie zdążyłem zobaczyć.
Królową.
Ale mnie przerzucili.
I mama, ja cię widzę, hejka!
Ale Ty jesteś królowa, dobra.
Mama, spadłaś!
Spadłam, no.
A tu już skaczą, mama, zdążysz?
Ja zdążę, tata, złoty robot!
Złoty robot jestem.
Nie!
5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14,
Spadłam, no!
Nie, nie zdążyłam.
15.
Nie! Ja też nie zdążyłam! Ja też!
Czy wszyscy odpadliście?
No!
Wszystkie?
Tata został.
No jak ja mam tutaj grać?
Ola została, Ani została, tyle zobaczyłam, więcej już nie zobaczyłam.
Halo? Oj, dziewczyny. Co tu się wydarzyło?
Bo ja spadłam, bo ja skoczyłam dwa razy, ale przegram.
Będziemy wam kibicować. Ja byłam... No, ja byłam 17.
Tata, przełączę na ciebie.
To kibicujcie mi.
Kibicujemy.
A wy...
Może
Tata!
O, Ada, Zarg jest.
został.
Tata! Tata, widzę cię!
Ani jest.
Tata, wygraj, widzę cię. Gdzie tata złoty?
Ja to sobie muszę kupić do tego pada i wtedy będziemy grali.
No, no to sobie kupuję.
Tata, widzę cię.
Kapibara jest.
Muszę sobie kupić pada, będziemy grali w to, będziemy grali w Robloxa. Ło, za daleko niepotrzebnie.
Mamy już mamy lom.
A, tata odpadł.
Tata!
Ale tata kapa. Się rozpędziłem i wpadłem.
To musiałeś Dwa razy, ale tak po...
Koniec rundy.
Nie mam formy, nie mam formy. Zobaczymy teraz, jak tutaj idzie pozostałym.
Została Jula, tata Patryk, Zark, Kapibara. Tyle zobaczyłam, także...
Zaraz przełączamy, zaraz zobaczymy, jaka będzie finałowa. O, plastry miodu.
O, plastry miodu.
Ja to umiem przejść.
Dzisiaj gramy wszystkie losowe gry, nic nie ustawiamy.
Jula, akurat ja widzę Julę.
Jula, tata Patryk.
Nela, ja też chcę być na tym czarnym.
No wiesz, tata Patryka też biega po tych lepki jak ja. Kapibara 76, czerwony misiu.
Ja chcę czerwonym gumisiem.
Jeszcze nikt nie spadł.
Tata, gdzie jest? O!
No.
A ja oglądam tatę Patryka.
Tatę Patryka też proszę, tatę Patryka jak sobie skacze.
O, ja też widzę na tata Patryka.
A ja?
Dwie osoby spadły, a
A nie.
Tata Patryk to jest, a nie tata Patryka.
tata Patryk, właśnie, tata Patryk.
Tata Patryk! A nie jestem czarny. Wygrać!
Ale tata Patryk bardzo dobrze to robi.
Spadł! Dobra.
A niżej jest kapibara, która biega, a tata Patryk skacze, tak patrzcie, pole, pole na pole. Zostały dwie osoby, tata Patryk i kapibara. Zostało jedno miejsce, nasi dwoje widzowie, popatrz, który naszych widzów wygra.
No, widzę, widzę.
A tata Patryka jest wyżej, tata Patryk, przepraszam.
Tata Patryk bardzo precyzyjnie.
No, kapibara tutaj walczy, skacze.
Nie ma huraganu, bardzo precyzyjnie. Tata Patryk sobie oszczędza plasterki miodu.
Po jednym. Ale kto jest wyżej? Tata Patryk jest chyba wyżej, nie? Tata Patryk. No, tak bardzo rozsądnie, te ruchy są takie trafione, widać, że to tam jest...
Jest ćwiczone.
Każdy skok jest taki w pole.
Nie no, przegra!
Tata Patryk, o, długi skok. I teraz nie wiem, kto jest wyżej, nie wiem.
Udało się.
Kapibara chyba.
Tata Patryk, bo widzę...
Kapibara, tak, jest dwa rzędy niżej.
No faktycznie, no.
Ona już jest blisko niestety dołu, ale no nigdy nic nie wiadomo.
Ale walczy jeszcze. No, weszła w plastry miodu. No jak teraz kapibara pole odsłoniła, jak teraz tata tam spadnie, to nie wiadomo jeszcze, jak to się wydarzy.
Haha! Ale emocjonująca rozgrywka. Tata Patryk pomieszał trochę szyki.
Ło! Kapibara.
Są na jednym poziomie. Tata Patryk biegnie.
Tak?
Zmienił trochę strategię.
Dobra. Na jednym poziomie są?
Tak, już są na jednym
A to
A czemu tam
poziomie.
kapibara jest z drugiej strony.
jest czerwone? Tato, czemu tam jest czerwona się?
Stoi na trzech, dobra. A kapibara... Koniec, spadła.
Koniec rundy, spadła. Tata Patryk wygrał.
Ale kto? Tak?
Brawo!
Tak. Brawo. Okej, jesteśmy. Jula 2121987 z nami, Nela, Tata Patryk, Ada 2016, Antos JJ 2014, Wika Vivi 123, Ani Małpa 2019 i Kapibara 76.
Ale mi się włączyła reklama. Ja jestem. Tata tu?
Jest z nami też Lila.
No Neli nie ma. A jest Nela, przepraszam.
Jest już Nela, Nela jest wcześniej. No to jeszcze próbuj, może ktoś jeszcze.
Dobra, i co, zaczynamy?
Tak.
Mamy 12 osób.
Wybraliśmy, słuchajcie, trzy mapy dosyć świeże.
Jedne z nowszych.
Łatwe?
No.
Jedne z nowszych takich, co za dużo w niej jeszcze nie graliśmy.
Dobra, Eurowizja jest, dzień dobry.
O, Eurowizję jeszcze nie widziałam.
Mówiłaś?
Nie, Eurowizji nie widziałam.
3, 2, 1.
Dobra, zaczynamy!
2.
Zaczynamy!
Eurowizja kiedyś z nami wygrała.
No.
Wygrała z nami, no. To jest plansza, w którą jeszcze w ogóle nie graliśmy.
Kilka razy już z nami wygrała.
<laughs> Moli.
Przynajmniej ja.
Ja grałam w tą planszę, znaczy tak, ja grałam w tą mapę.
Tak? A tu się strzela coś?
Nie zbiera się pieniążki, strzela!
Tak, zbiera się pieniążki i strzela się.
A ja nie umiem strzelać, mało. Dziękuję za planszę.
Ale to ci nic nie dużo ci daje.
Nie.
Czym tu by się miało strzelać? Może myszką? Jakim przyciskiem się widzowie strzela? No, dziękuję. Czym strzelacie? Spacją? Skakaniem? Nie.
No my tu mamy z boku po prostu.
Jakiś inny przycisk?
Mhm.
No to tata nie postrzela. Dla widzów. A, tu jest ten przycisk. F. Tak? Strzela F? Nie.
Nie no, spadłam.
Spacja. A ja tu strzelam, dobra. Mi się ładuje, w porządku.
Nie no, spadłam.
Dobra, to ja muszę te pieniążki zbierać, tak?
Tak.
Tak.
Od tego zależy. Dobra, to zaczynamy.
Czym więcej pieniążków, tym lepiej.
Mam dwa dopiero.
To zbierajcie, zbierajcie.
No zbieramy, zbieramy.
Oj, mama, na początek taka plansza, że o.
No nie jest to prosta plansza, ale też nie jest też taka tragicznie trudna.
No.
No przesadzajcie.
Kto mnie strzelił? Co za niedobry. Co za niedobry. Chodź tutaj, ja cię teraz trafię. Tylko ja muszę kogoś jakoś obrócić, nie wiem, czy się obraca.
No jest podobnie.
O, strzeliłem w trampolinę.
Tata, za 5 godzin mi się skończy czas. No.
Tak?
Aż za 5 godzin.
Ojej, to strasznie dużo czasu.
No.
Ja bym chciał tylko...
Tata, trzymasz.
No co, zostaw mojego pieniążka, mama! Czemu mi zabrałaś?
Zabrałam ci?
17. Ja muszę te pieniążki nazbierać, bo ja zaraz nie będę grał z wami dalej.
No zbierajcie, zbierajcie.
Odczep się, mamo!
No dobra, to ja sobie idę tam, o.
Nie dość, że mi jest ciężko, bo nie umiem strzelać, jeszcze mi pieniądze zabierasz, wiesz co?
No dobra, sorki. Jestem trzecia.
Jestem 16, 15, 13.
Czekam na pieniądze.
No tam źle nie mam, bo jestem trzecia.
O, a gdzie mnie tam wysadziło na sam koniec?
Czasem tam strzelają.
14, gdzie, kiedy to się skończy?
A po co ma się kończyć? To lepiej zbieraj, nie? Pieniądze.
No to właśnie, ale teraz mam, że przechodzę, zaraz nie będę miał... O!
Wygrałam!
Ja też jestem trzecia!
A ja 15!
Ja wygrałam, ja wygrałam też. Ej, chociaż miałam 11, to wygrałam.
No i super.
A jest 100.
O!
Ja nawet nie wiem, ja z tych emocji nawet nie wiem, ile miałem. No i...
Nie,
O, uwaga, bo trudno idzie.
ale dam sobie radę. Kiedyś przeszłam tą planszę.
No to lecimy Stumble Trouble. Tata Patryk jest, widzę, że się trzyma na posterunku.
No.
Ej, ale my w to graliśmy już z wami.
Tak?
Tak.
Na filmiku. A nie pamiętacie? Nie.
No fantastycznie mi idzie. Mama widzę, że też jest ostatni na czele. Obróć tabelę, mama na czele. Tata Patryk też spadł. Jak tata Patryk spadł, to też nieźle.
Znaczy, że nie jest źle.
Mama, na końcu widzę. Kto to
No i czemuż nie doleciało? Jakie oszustwo.
Ja już jestem na tych.
No ja byłem na tych na samym początku. Ja cię.
A ja też byłem.
Ktoś przeszedł? Ja zaczynam od początku.
Nie, ja jestem na początku.
Chyba będzie beze mnie. No i kopnij mnie na środek! Ojej!
A ja jestem na tych trampolinkach.
To gratulacje, Lila, bo tata jest... Tata właśnie spadł, zaczynam od początku.
Będę pierwsza! Nie, nie będę pierwsza. Chyba.
Ja powiem wam, że nawet nie gadam, bo nie wiem, gdzie jestem.
Ja też nie gadam.
No ja nie umiem tego!
Wygram to!
Czemu ja nie umiem?
Wygrałam!
No jak wygrałeś, jak mówiłaś, że dopiero będziesz na starcie?
Ja wygrałam! Wygram! A ja wygrałam! A ja wygrałam!
Ja nie umiem, super.
Ja wygrałam! Pierwszy raz to wygrałam!
Czekajcie, bo dobiegam.
Ej, ale przecież wy...
Jestem siódma. Ada, Antoś, jest... O, tata Patryk goni.
Ja jestem 12!
Tata Patryk odpadł.
Ja jestem...
Ja też!
O! I tata nasz też.
A ja wygrałam!
Nie umiem tak skakać!
I Ada została.
A ja wygrałam! Ja wygrałam, jeszcze raz to przeszłam, tata.
Je. No ja w ogóle w to pierwszy raz gram.
Ja wam kibicuję!
No i...
No teraz się bawcie, ja tej planszy w ogóle nie znam.
A jest na jedna osoba.
Jak? Nie
Jedna osoba, no.
No.
O, Eurowizja chyba też odpada, nas do grupy zaprasza. No to gramy, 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 dziewczyny. Tu zmienimy na kogo? Na Adasia. Kogo chcecie poglądać? Kapibara 7-6 jedzie. Lila Twin Story. O, Lila jest takim diabełkiem niebieskim.
No.
No. Nela jest takim, jak to się nazywa, Robin Hoodem. Ze strzałami.
Ścigamy się.
No co jest?
Mama jest księżniczka, z berłem biega, zablokowała się.
Ja jestem królową.
Ja jestem na prowadzeniu!
Adaś kościotrupem, kapibara.
Ja jestem na prowadzeniu!
No to zasuwaj.
Brawo, Lila. No, do góry. Diabełku.
Nie jestem diabełkiem.
A ja niestety, ale...
Nie jesteś diabełkiem? Niebieski, niebieski diabełku.
A ty mnie nie podziwiaj, tata.
Nie podziwiacie? Dobra, nie będę cię podziwiał.
No.
Patrzcie, Lila jest pierwsza. Druga. Kapibara wygrała, Lila była druga. Ale dosłownie o włos.
Wow! O włos! Lila, brawo! Kapibara wygrywa!
Lila druga. Gratulujemy.
A ja zajęłam trzecie miejsce.
Gratulujemy.
Brawo!
A ja chciałam, a on w ogóle Szybko bieg ode mnie.
I jesteśmy z powrotem. Z nami Ada 2016, Ani Małpa 2019, Nadinka 950, Zark 002, Nela Lila, Tata Patryk, Wika Wiki 123, Kapibara 76, Zark 535, Eurowizja.
Ja wiem. Powiem wam coś. Ja najpierw na końcu są pistoteli.
I zaczynamy!
Tak.
Coś jest takie stepy.
Dobra.
Wiedziałam, takie stepy.
No pistolety są!
A.
Tata...
Nie.
A, dobra.
Tata.
Ja wiem, jak się strzela, ale to nie wiem, czy coś zmieni.
No zobaczymy, jak nasi widzowie.
Strzelacie?
No nie wiem, jak się strzela w ogóle z tego.
Dobra, choć się skacze, jeszcze ja mam jakiś celownik ustawiony.
Mama!
Kurczę.
Super, szkoda, że ja w ogóle nic.
Mama!
Nic nie widzisz? O, strzeliłem w kogoś.
Ja chcę się chronić. Mama!
Przechodzę.
Ograła!
Przechodzę.
Ja przechodzę!
Ja też. Nie wiem, co tu się wydarzyło, <laughs> ale ja...
Ja też przechodzę.
Najbardziej zaskakująca runda. <laughs>
<laughs> Zanim się połapałem coś, gdzie się strzela, to już przechodzimy.
Dokładnie, ja się po prostu ukryłam w domku.
Tata, ja też przeszłam tą rundę.
Ja się ukryłam w domku, bo się nie znam.
Wszyscy.
Mama, ja cię widziałam i chciałam weź ciebie strzelić.
A to znacie tą planszę?
Chciałeś we mnie strzelić? O nie!
Uwaga, gramy!
Lecimy?
3, 2, 1! To znacie tą planszę?
Ja to... Tata, znamy.
Wiesz co, ja to kiedyś widziałam, ale ja nie wiem, czy ja nigdy chyba w to nie grałam.
To my kiedyś graliśmy z wami, widzowie.
Tak? Graliśmy już to?
No, graliśmy ze widzami.
Z widzami graliśmy.
O, tata Patryk.
Aj, kurczę!
Tata Patryk jedzie ostro.
A się zaciąłem się! Jestem ostatni!
Tata Patryk jedzie ostro.
Ja mam wrażenie, że te moje przyciski nie do końca działają, ale dobra.
Chciałam wam powiedzieć, że jestem już na mecie, a tata Patryk za mną!
Mama.
Tak?
Jest! Przeszłam! Jestem pierwsza, tata Patryk drugi.
Ja jestem na trampolinie, utknąłem i nie mogę skoczyć dalej.
To musisz raz skoczyć i nie, bo jak skoczysz dwa razy, to...
A no, twoje rady, mamo, nie pasują do klawiatury, do grania na klawiaturze.
O, koniec.
Przegrałam.
O, ja też.
Przegrałam.
To tylko mama i tato Patryka, ale jeszcze Ada, Kapibara i Zark 002.
To jest No bo ja... No i popatrz, ile naszych widzów zostało. Zark, Eurowizja.
Oglądam cię, mama.
Dobra, oglądajcie mamę teraz. Mama da z siebie wszystko!
A Mieszka... No, zobaczymy.
Dam z siebie wszystko w Space Race!
Pokażę ci skrót. Pokażę ci skrót.
Zaraz.
Na końcu będzie. Tam na przymecie będzie.
A tata Patryk zmienił... Nie, to sama postać jest, dobra.
O, tam mama jest.
Eurowizja. Eurowizja jest jak mama księżniczka.
Szybko!
Adaś. Tutaj nie znamy.
Skacz! Potem skacz!
Kapibara 76. Mama TwinsS.
O, widzę cię!
Zark bananem jest.
A tu? Przyłączę sobie na mamę.
Tata Patryka. Tata Patryk, kurczę, czemu ja cały czas to mylę?
Skaczę z A, spadłaś!
Mama, ja cię oglądam i wiem, co ty robisz.
<laughs> Czekajcie, a!
Eurowizja.
No prawie mi się udało.
Mama, nie co ty?
Adaś.
Czekajcie.
Ja ci pokażę skrót, mama, nie.
Adaś robot.
No poczekaj, no skrót to jest dobry, jak już ktoś doszedł.
Mama dopiero tu, ale już są przed tobą, mama cienko dzisiaj. Tam pobiegli do przodu. Zark już tutaj dobiega do tunelu. Zark 002, czy będzie pierwszy?
O, tak?
Chyba tak.
No to patrz na Zarka.
Eurowizja za nim. Patrzę, kapibara nie zdążyła. Zark jest. Jest Zark, nie! Adaś, Eurowizja, ale numer. A ja myślałem, że Eurowizja pomyliła tunel.
<laughs> No gratulacje, Eurowizja!
Brawo, Eurowizja.
Fajnie.
Eurowizja wiedziała, co robi. Gratulacje! Eurowizja zawsze coś wygrywa u nas.
O!
Dobra, skaczemy, zaczynamy.
Dobra.
Plansze są losowe, plansze są losowe.
Okej, plansza losowe.
Dobra.
Dobra, mapy losowe.
O, widzę cię, tata. Wysyłasz mi zaproszenie.
Tak, a mam nadzieję, że grasz z nami.
Tak, tak, Nela gra.
Gram.
No jej, no i skakanie. Tata dzisiaj będzie obserwatorem chyba. Mam najładniejszego robota, nic z tego. A to wstyd tak odpaść. 16 osób tata odpadnie na początku?
Ja już dobiegam do mety.
Poważnie?
Tak. Ja też.
Dwie osoby, trzy osoby są na mecie.
Ja chyba jestem.
A czemu mama nie biegniesz?
Cześć, tata, czekam.
Na kogo? Na mnie? Dziękuję.
Tak, na ciebie fory masz. 6 osób.
Huh! I będę ósmy, będę ósmy, będę ósmy, nie odpadłem, dziękuję. Jedziesz, mama?
Staram się.
Właśnie widzę, że coś jakiś lecisz.
Mama, szybko!
No dobra.
11, mama, 5 osób.
Mama!
W prawo, mama, w prawo!
Jeszcze dwie osoby!
Ania, ciach!
Jeszcze jedna albo...
13, 14. Mama, ty to jesteś po prostu ryzykant, nie?
Mama przegrała.
16 osoba, wszyscy są.
Nie, wygrałam! Wszyscy są. Ani, tata, Patryk, Eurowizja, Wika, Wiki, Zark.
Są dwie postacie.
Wszyscy są.
Widzisz te dwie postacie?
No, to fantastycznie.
Wszyscy są. Mocna ekipa.
Mamo, ostatnie miejsce.
Hot Wheels!
O, Hot Wheels, same fajne plansze się losują.
Hot Wheels.
A ja wam powiem, że ja za Hot Wheelsem nie przepadam.
A ja lubię. Oj kurczę, obróciłem sobie obraz, ale numer, gdzie ja
A ja lubię.
Wszyscy mamy obrócony obraz, ja też mam obrócony obraz, nie wiem czemu.
jestem?
A
Tak, też grasz obrócony?
No.
Ale że jest w porządku? Wszyscy nadążają?
Tak, już jestem.
ja skakałam.
Będę pierwszy, nie będę pierwszy, będę pierwszy.
Siemasz, kapibara.
Eurowizja.
Tata, widzę cię.
Eurowizja, banan pobieg. Bo moje szybko, wolno biegają. Jedziemy wszyscy razem, popatrzcie, co tu się dzieje. Ile nas tu jest?
Ej, tata, ja cię wyprzedzę.
Tu popychamy. Tak? Trzeba było
No.
A ja jestem na końcu.
na zielone wjechać. Łe? Łe.
Nela, widzę cię, wyprzedzam.
Źle, z prawej strony świeci się ten. Ktoś tu wjechał, kapibara. Gonią mnie wszyscy.
Siemasz, tato, siemasz, tato.
O, zielone się odpaliło.
Ada.
Adaś mi tutaj drogę zajechał i wypadłem.
Ada, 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 nie Adaś.
Ada? Tak szybko się działo, że uwaga, ja już doleciałem, krokodyl otwiera paszczę, w zęba trafiam. To jest trzeci na mecie, nie, czwarty byłem.
Ja chyba...
Nela.
Ja zdążę! Będę... Trzecia? Nie.
Kto tu jest? Ósma, koniec.
Nie przegrałam, ale spadłam do wody.
Lila odpada. No, wszyscy w jednym czasie spadliście.
Tato, mogę ze sobą.
Zostaje Julka, Zark, Wika, Patryk.
Tak.
Chyba wszyscy od nas zostali.
Nie.
Lecimy w kosmos!
Lecimy, patrzymy, lecimy.
Czy co? Jaka będzie plansza? Jaka mapa? O!
O, to ja musi teraz dobrze skakać.
Dobra, fajne.
Biegniemy do końca, taka nasza taktyka.
Tata,
<laughs> My z Eurowizją to się możemy pogubić, mamy takie same.
No, hop. Ja tam.
ja wiem.
Dobra.
A ja z tatą ruszam na sam koniec.
No, czemu nie biegniesz?
Ale skakałam!
A, szybko skończyliśmy, mama tu historię za szybko. No trudno.
Ale skakałam.
No ja wiem, tata mówiła, żebym... Tata Patryk!
Hej!
O, do widzenia. <laughs> Ja wiem, to ja, bo miałem poczekać na ciebie.
Skakałam! Ja nie wiem, która to jest. Nie!
Zark, Adaś, Nela, ty też spadłaś?
Spadłaś?
Tak.
Eurowizja została, mama została, Zark został, Adaś. No i tyle.
A to mama?
Nie, to Eurowizja.
Nie! Poleciałam!
Spadłaś?
No!
Tata, chodźmy na Eurowizję!
No to mamy Zarka, Adasia. Na Eurowizję?
Tak.
Dobra.
O.
No.
Eurowizja jest jak mama. Eurowizja jest najdalej.
A, Eurowizja spadła!
Spadła?
Ojej, no! To jeszcze został nam Zark i Ada.
Adaś, Adaś, Zark.
Walczą!
Ada.
Ada.
Ada, dziewczynka, nie Adaś.
Nie, no Ada, a co to jest? To jest dolar.
No.
Ada dolar. A ja myślałem, że to jest S. Wiecie, tata już jest starszym człowiekiem troszkę.
Walczą!
<laughs> Piątkę?
Piątkę!
No.
Dwójkę walczą.
Wuj.
Eurowizja zaprasza. Zaraz się Eurowizję zaprosimy, może zagramy.
A może to faktycznie jest Adaś, tylko ja... Adaś wygrał!
Adaś spadł.
Nie, Zark spadł.
Tak? Kto pierwszy? Bo ja nie wiem.
Mhm.
Adaś wygrał. Albo Ada. Napisz nam w komentarzu, kim jesteś.
Właśnie, czy ty jesteś Ada, czy ty jesteś Adaś?
No to zaczynamy.
14 osób. Zaczynamy.
2, 1, start.
3, 2, 1, tak. Ja na pewno to umiem przejść, no.
Ja już teraz chyba wiem trochę jak. No dobra, nie wiem. Wydawało mi się, że wiem. Eurowizja też widzę, że nie trafiła.
Mama, jesteś koło mnie? Spadłaś?
Byłam.
No, nie spadaj, robociku!
Nie! Nie spadaj, ty głupasiu.
Dobrze, dobrze.
Ja przegram to.
Kurczę, powolutku, kostka.
Co tam kurczakujesz, ojciec?
Nie, kostka.
A, bo już tak.
Ojej. Prawie byłam na mecie i mi się...
A tu już jest meta, a to ja jestem. 8, 7, 8, 9. Wszyscy nasi są, cała meta siedzi też zielono.
Ja nie.
10. jestem.
Eurowizja tylko walczy na końcu. Coś Eurowizja plansza chyba nie przypasowała.
Udało. Będę.
Lila będziesz, Lila 13 dobiegła, super.
Dobra.
Wszyscy jesteście?
Ja też jestem.
Jeszcze Eurowizja. Ta Jula jeszcze biegnie.
Jula widzę.
Widzę. Tak. Jula i Eurowizja.
Eurowizja na końcu.
Jula znowu spadła.
Co się Eurowizja stało? <laughs> Oj. Jeszcze dwa miejsca. No już koniec.
Koniec, dobra.
No nic to zostaliśmy. Bez Eurowizji.
Bez Eurowizji, a Jula przeszła?
Tata i Tabina.
Tak, wszyscy są, nie? Jula nie, a nie wiem Jula.
Jula chyba też nie przeszła. Dobra, następna runda. Co tam tym razem?
Wszyscy wygrali?
Zobaczymy, co to będzie.
Kolejna mapa, co to jest?
Mhm.
Ja bym w piłkę zagrał z widzami, widzisz? W jednej drużynie byśmy sobie w piłkę zagrali.
No.
No.
Ojej, dobra.
Nie.
Rush hour, dobra. Ciekawe, czy nam się uda.
To było na końcu, a teraz jest jako drugie.
3, 2, 1.
Tak jest.
Dobra.
Jestem koło mamy.
O, serduszko dostałam od kapibary.
Tak?
No.
Ja też. Nie! Spadłam.
Miło. Ojejku, jak mnie przytula. Ej, kapibara, co ty mnie tak przytulasz? Daj spokój, chcesz mnie strącić, tak? No patrz, jak mnie strąciła. Aj, spadliśmy razem i...
A nie trafiłem!
Oj, kapibara nieładnie, tak, ale kapibara
Odpadasz?
Tata, wygrałam!
też odpadła.
Ty odpadłaś czy nie?
Wygrałam!
Ja odpadłam, no.
Mama?
Wygrałam, wygrałam, wygrałam.
To Nela została, Nela.
Kapibara mnie przytulił albo przytuliła, nie wiem jak to się robi, serduszko i potem się przesunęliśmy razem.
To patrzcie na mnie!
No. I spadliśmy, no widzisz.
Da się przytulić, dobra, obserwujemy Nelę. Da się przytulić?
Ja nie wiem, czy to było przytulanie, czy to było po prostu chęć mnie zrzucenia, ale pociągnęłam za sobą.
Nie, nie! Chciałam te bomby.
<laughs>
Jedna osoba.
Jest Nela na środku. Nela, Adaś, albo Ada, Azark.
4! Nela, musisz wygrać, bo zdobędziesz koronę.
Tak, Nadinka jest.
Nela,
Nadinka jest, no.
O,
Piotruś Pan,
Się uśmiecha.
i się cieszy, uśmiecha się do nas, no.
widzę cię.
Siemasz, Nadinka. A Zark strąca Nelę.
Jak coś chcesz wiedzieć, co Nela przegrała. Oj!
Przegrałaś, Nelcia?
No!
Jeszcze jest Zark z naszych.
Nela jak...
I Zark tylko z naszych. To kibicujemy Zarkowi.
Tak.
Zarek, Zarek.
Zark, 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 Zark.
Co ten banan?
Tak, i ten banan, no.
Jest dwóch. Bo Stumble Guy ten zielony, a Zark. A nie, jeszcze jest kucharz. No, był kucharz. <laughs> Kucharz spadł. A Zark tu ma dużo miejsca.
Teraz będą w niego strzelać.
O, Stumble Guy, ten drugi nie będzie miał nikogo jak stamtąd zejść, zeskoczyć.
Kto został?
Został na koczce. Widzimy i Zarka, a Zark idzie do niego. Idzie go popchnąć. <laughs>
Nie, po prostu ucieka przed tymi bombami, no.
Tak? Ale strasznie dużo, mało osób zostało, a dużo miejsca.
O nie, on ma jedno miejsce!
Tak, stosunkowo dużo miejsca, no.
No, Zark ma dużo.
Chyba.
Jak trafi kulka w tego tutaj zielonego. Trafi. Do widzenia.
O, Zark wygrał. Tak?
Tak. Brawo, Zark.
Brawo, Zark.
Ale spadł.
Też wpadł. Wpadł, ale chyba tamten wpadł pierwszy.
Wygrał.
Super, gratulujemy.
Super.
To co?
Już kończymy.
No to co, żegnamy się, dziękujemy Wam za dzisiaj, pozdrawiamy Was gorąco, zostawiajcie dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał.
Mhm.
Dobrze, i piszcie nam w komentarzach o tych swoich nikach, o co prosiliśmy, a teraz Lila jeszcze chce kogoś pozdrowić.
Wujka Dawida.
Wujka Dawida, Lila chce pozdrowić wujka Dawida, także wujku pozdrawiamy Cię.
Jeszcze wujka Rafała.
I wujka Rafa. Wszystkich naszych widzów pozdrawiamy gorąco. Buziaczki, trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Pa, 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 pa.
Pa, pa, pa.
A ja pozdrawiam jeszcze dziadka Janusza i babcię Marysię. A ja pozdrawiam babcię Ale.
Dobra, wszyscy pozdrowieni.
Dobrze, pa, pa.
Kiedy się widzimy, mamo?
Za tydzień o tej samej porze.
Dobra. Albo troszkę może później, zobaczymy jak pójdzie.
Patrzcie na kartę społeczność, będziemy pisać na karcie społeczność, co będziemy robić, o której godzinie, bo trochę tutaj u nas z czasem kiepsko w tygodniu, no właśnie.
Różnie bywa, różnie bywa.
Więc patrzcie na kartę społeczność w środę będziemy informować o tym, o której godzinie gramy.
Mamy. I zaproszenia wysyłamy jak dzisiaj. Pa!
Tak jest, pa, pa, pa!